Witaj, Apoloniuszu. Przebierz się najpierw, żebyśmy się tutaj ładnie zaprezentowali, wiesz. No. Halo, dzień dobry. Z tej strony Noks, witam. Bardzo, bardzo mi miło. Moi kochani, postanowiłam, że nagram LegacyChallenge. Z tego względu, że po pierwsze, każdy nagrywa LegacyChallenge, po drugie, LegacyChallenge się fajnie ogląda, bo to jest jak taka moda na sukces, taki troszeczkę tasiemiec. Potwierdza to masa fajnych serii, że ludzie lubią takie rzeczy. Tak więc stwierdziłam, że w zasadzie czemu nie, ja też to nagram. Z racji tego, że jest to pierwszy film, to myślę, że jakoś się to przyjmie i obroni. Dobra, tyle słowem wstępu. To teraz tak, pewne rzeczy, które muszę powiedzieć, bo mogą was zdziwić. A mianowicie nie będzie to typowy LegacyChallenge, dlatego że ja nie lubię się ograniczać, zatem no moi simowie nie będą mieszkać przez całe 10 pokoleń na jednej działce, ponieważ uważam, iż jest to ograniczanie ich swobody i wolności. Ja rozumiem, że nie mają wolnej woli, no ale kurczę no. Jeżeli sim ma być podróżnikiem, to on nie może całe życie mieszkać w jednym miejscu, nie? No bo to tak, no słabo trochę, no. Więc doszłam do wniosku, że po prostu będą się przeprowadzać wtedy, kiedy ja będę chciała, żeby się przeprowadzili, to oni się przeprowadzą. Nieważne, że to będzie pierwsze, drugie, trzecie, czy któreś tam pokolenie. Jeżeli mi się znudzi dana parcela, to out. Druga kwestia to jest to, że podmieniłam też niektóre rodziny, na przykład rodzinę Caliente, z tego względu, że no nie podoba mi się ta rodzina. W sensie nie podobają mi się siostry Caliente w czwórce. One w ogóle nie są do siebie podobne, a ktoś taki jak Katrina to w ogóle nie istnieje, ale to w końcu alternatywna rzeczywistość, nie? Więc no cóż, dobra. Także podmieniłam sobie siostry Caliente, podmieniłam sobie jeszcze siostry Przyjemniak, bo one też w ogóle nie są do siebie podobne w czwórce, także teraz mam nadzieję, że są. No i tyle. I słuchajcie, Apoloniusz mieszka sobie w Wierzba... A, właśnie, przepraszam najmocniej. Tutaj gwóźdź programu, gwiazda tej serii. Miłość moja simowa, czyli Apoloniusz Wazowski. To jest sim, którego ja bardzo polubiłam, ponieważ ja już grałam sobie w LegacyChallenge w czwórce i to Legacy przekonało mnie do tego, że jednak ta gra do czegoś się nadaje i w miarę jest fajna, jak się ją pozna i kupi się wszystkie dodatki i inne takie rzeczy. I Apoloniusz jest trzecim pokoleniem.
Tak. Tylko że jemu troszeczkę nie wyszło w życiu, więc ja stwierdziłam, że a dobra, zacznę sobie nim grać tak samym, zacznę nim nowe legacy. Kiedyś wam pokażę zdjęcia, ewentualnie wrzucę tutaj, jak wyglądał założyciel, jego dziadek, jak wyglądał jego ojciec. Tak jest. No i Apoloniusz też miał dwóch braci, Biedrzysława i Wincentego. Wincenty to też była druga moja miłość. Ja w ogóle miałam mega dylemat, jeżeli o nich chodzi, który ma być dziedzicem. I koniec końców zostali oboje dziedzicami. Żaden się z domu nie wyprowadził, oprócz Biedrzysława, bo Biedrek to była akurat takie ciepłe kluchy trochę. No. <laughs> Natomiast no, Apoloniusz to jest zdecydowanie mój ulubiony sim, którego sobie tam w czwórce kiedyś stworzyłam, nie stworzyłam, który mi się w czwórce urodził, więc postanowiłam, że niech zazna takiego spokoju ducha. To mu się należy jak najbardziej. Także dobra. I mamy tutaj karierę, ponieważ Apoloniusz jest stażystą szpitalnym i ja bym chciała, żeby on został w ogóle lekarzem. Co musicie wiedzieć, to to, że mam kilka takich celów, które sobie zaplanowałam w czwórce, które chciałabym osiągnąć, a mianowicie między innymi dojść na szczyty karier lekarza, detektywa i naukowca. Także tego będzie dużo na pewno w tym Legacy. Dużo będzie też, myślę, zbieraniny, czyli kolekcjonowania wszystkiego, chomikowania, jakieś kule, plakaty, żaby, nie żaby, inne rzeczy. Ja uwielbiam takie rzeczy. Uwielbiam takie rzeczy zbierać. W prawdziwym życiu też. Znaczy w prawdziwym życiu żab nie zbieram, ale ja też jestem takim troszeczkę chomiczkiem w prawdziwym życiu. Tak więc no. Tego będzie dużo. Podobnie jeżeli chodzi o serię, to ja bym chciała zrobić tak, że nie będę się ograniczać, a mianowicie jeżeli będziecie lubić to oglądać, jeżeli to się sprzeda, krótko mówiąc, <laughs> to ja będę nagrywać dotąd, dopóki mi się seria nie znudzi. W sensie główny cel to jest 10 pokoleń, ale jeżeli będę chciała grać dalej i wy będziecie bardzo, bardzo chcieć, żebym ja grała dalej, no to będę po prostu grać. Uwaga, jestem gadułą. Co słychać. Ja bardzo dużo mówię. No. Dobra, przejdźmy do rzeczy. Tak więc w kwestii Apoloniusza, Apoloniusz tutaj jest stażystą szpitalnym na ten moment. Chcemy, żeby był lekarzem i przede wszystkim chcemy, żeby on znalazł kobietę. I to taką, z którą będzie szczęśliwy, będzie miał dzieci i w ogóle będzie super. Także dobra. No i znowu mu nie usunam pieniędzy, także sekundkę. No dobra, to ja na szybko mu tutaj coś wymotam, jak on ma te 1000 simoleonów i zobaczymy się za chwilę.
No, nie ma tego za dużo, ale zrobiłam mu tutaj ścianę z kibelkiem i z prysznicem i postawiłam mu kanadyjkę. Tak, gdyby ktoś nie wiedział, to takie łóżko właśnie, takie iksik, to nazywa się to kanadyjka. Tak więc postawiłam mu kanadyjkę i na razie musi mu to wystarczyć, cóż. No dobra, ale bierzemy się do rzeczy, także tak. Tutaj już widzę, że on ma 4 punkty charyzmy, także jeszcze 2 punkty, żeby tutaj spełnić. Utrzymuj silny związek romantyczny z 3 simami jednocześnie. No tak, to mu się zaliczyło jeszcze z poprzedniego tego, ale nie zaliczyło mu się 10 simów. I mimo, że to się zaliczyło tutaj, ten silny związek romantyczny, to ja bym chciała to zrobić jeszcze raz, dlatego że no tutaj jak sobie wejdziemy w Apoloniusza kontakty, no to tego nie ma. Także my to zrobimy. Dobra, Apolonio, to ja myślę, że ty powinieneś iść na jakąś siłkę czy coś, żeby tam, wiesz, poznać jakąś lasencję. Także lecimy z tematem. Tutaj mamy ruchy, ruchy. <laughs> Ruchy, ruchy, Apoloniusz, biegnij. Kobiety czekają. <laughs> Uuu! A pani jest młodą dorosłą? No czemu pani ma... Ale dziwna, ale poznaję ją. Czemu ty masz siwe włosy? Znaczy takie białe? To taka moda teraz, rozumiem.
Uh-huh.
No sus. <gasps> Czy to jest Nina? Nie.
Yibs, Yibs, Tombra.
Co to za pani? Przywitaj się z tą panią. A, dziwna. A, ładna. Kurczę, ruda. Zmarznięty. No tak, bo jest wiosna w sumie. Apoloniusz, ale ty nie przyszedłeś tutaj gadać, tylko biegaj, chłopie.
Bekinoi Shun.
Dawaj. Biegamy. Ruchy, ruchy.
Bisa Sway. Orva Pendola. Becky Well.
Ciśnij, ciśnij. Markus oczywiście. Markus zawsze jest. Po prostu co ja wchodzę do tej siłowni tutaj, to Markus zawsze biega. Zawsze na tej samej bieżni, zawsze w tej samej pozycji, zawsze z kimś rozmawia, tylko spodenki ma inne. No dzisiaj ma czarne. A ty czemu się myjesz w spodniach? I to jeszcze chyba w dżinsach?
Ah, Shrofa.
Nie wiem, nie rozumiem tego. No dobra. Pogadane. To leć teraz na górę się wymyć się leć. Prysznic bierz. Żebyś czysty był. Właśnie, muszę wam zbudować tą parcelę tutaj na te głosowanie i to wszystko. Ten jak zwykle. Pitu, pitu pod prysznicem. No nie mogę, no. Dlaczego tobie zniknęły stopy? No co tu jest grane? Masz, odzyskałeś te stopy? Odzyskałeś. No to dobrze, to się cieszę.
Ej, kurde, i ty też masz jakieś spodnie niby tu. Co tu się dzieje?
La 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 la.
Coś mam chyba jakieś spodnie z moda, które coś tutaj niefajnego robią. No i wyszedłeś i co? No i też nie masz stóp. Dobra, zmień strój na codzienny. A Poloniusz? Chodź, pójdziemy zjeść. Dobra. Zamów Amciu. Edamame. Edamame. Nie wiem, co to jest edamame. Nigdy nie jadłam. Ale ty weź sobie precel. Precel to jest dobra rzecz. Taki solony jeszcze zwłaszcza to jest. Mega. No. Wcinaj, Apoloniusz, wcinaj.
Jungie, Freen Varobe.
Dobra, słuchaj, tu jest Jade Rosa, także ja myślę, że uprzejme zapoznanie tutaj, Apolonio.
Pongi de Fui Nutch.
Apoloniusz, żyj.
Omare. Sul.
Sul sul.
Lenarga Bibi. Shui Bao.
Dag.
I weź zdradzi sekret.
Waxani.
Babe.
Trangela.
Oh.
Grinoy Bars.
Bimba.
Oh, Wanapej, Lika,
<laughs>
Mhm.
Umbastrabu.
Dobra, słuchaj, to zrobimy inaczej. Ja mam tutaj takiego moda. Mam tego moda? O, nie mam tego moda? No co? Oj, to muszę sobie go ściągnąć albo go zaktualizować, bo nie wiem, czy on nie był aktualizowany ostatnio. Ale to niedobrze. Dobra. To w takim razie, mój drogi, jeżeli ja nie mam tego moda tutaj w modach, to pojedziemy sobie do San Myshuno poznać jakąś kobietę. Albo do Oazy Zdrój od razu.
Uh-huh. Wadi.
Matko, jakie ty masz włosy rude. Uwielbiam ten wasz styl. Tu jakaś ładna pani ćwiczy. Weź ją tutaj uprzejmie powitaj.
Sul.
Siwa.
Sul sul.
Dagdag.
No i będziesz się widział z Nalani.
Dag.
Finjip Famesh? Muchi Peachy.
Muchi Pichi.
Aha.
Simona Cero?
Ale ona jest ładna, ale byście mieli piękne dzieci. Dokuczaj jej figlarnie.
Wibbis.
Yumba.
Sturka.
Larkin Spruce.
Chabazahoo.
Dobra, przedstaw się tej pani, raczej spróbuj.
Sul Sul.
Boż.
Sul Sul.
Lure.
Dobra, kolego.
Ah, Sul Sul.
Siku i do domu.
Shibi Merkib. Mola.
Tutaj szybciutko prysznic bierz, skorzystaj i śpi. Pod gwiazdami. <laughs> Uroki zaczynania LegacyChallenge. No i co? Bolące plecy. Nie stresuj się, Apoloniuszu. Wszystko będzie w porządku. Pierwszy dzień w pracy, yeah.
Torb.
No to co my tutaj mamy robić dzisiaj? Powitaj trzech pacjentów. To jest pani pielęgniarka. O właśnie, pielęgniarki też możesz wyrywać. No halo. A tu są pacjenci, dobra. I tutaj co? Patka Mroczek. Powitaj. Wesołe zapoznanie. Tutaj Mary Greenburg. A przyjazne. Powitaj tą panią. Tak wesoło też. Ty będziesz bardzo fajnym, sympatycznym doktorem. Wszystkie cię będą uwielbiać. Znaczy wszyscy pacjenci, wszystkie pacjentki oczywiście.
Ebony Lobo Barnefi.
Dobra. Tutaj tą panią powitaj. Podaj jedzenie. Podaj jedzenie i tej pani też podaj jedzenie.
Can I get
Uuu. Przyszły kobiety.
Bazoo, live up.
Dobra, kogo my tu mamy? Lily Feng. Już pogadałeś z kobietami?
Peppa
18 za godzinę dostajesz? Boże, chłopie, to awans raz, bo tu będzie dramat. Nie. Zostań dłużej. No tu zarabiamy pieniądze. Co? Taka niedobra ta kawa? Zjedz przekąskę. Ty nie masz pieniędzy, żeby zjeść przekąskę. Także idź pogadaj z kimś o pracy.
Sparba.
Boże, gdzie ci ludzie? Gdzie ich wywiało? Halo, lekarze.
Demona Sarah.
No to jak wy pracujecie, że tylko Apoloniusz jest na zmianie? Co tu jest zgrane?
Shemul. Limana Jasal.
Boże. Typowy szpital. Dobra. O, idzie tam ten facet. No i gdzie byłeś, pajacu? Ja cię tam nie widziałam. Jezus, za dużo kobiet wokół. I Apoloniusz znowu flirciarski. No co za człowiek. Dobra, pogadaj sobie z nim o tej pracy. Pitu pitu zrób. Plotkuj o romansach. A jak żeby inaczej?
Quexenas, Lenarg Palifa. <laughs>
180 simolonów. Głodny znowu jesteś. A czy ja mogę ci kupić, słuchaj, lodówkę podróżną <laughs> chociaż, żebyś ty biedny, głodny nie chodził. Bez przyłącza.
Mogę ci kupić lodówkę podróżną. Proszę cię bardzo. Festiwal humoru harców super, chętnie ci zabiorę, musisz zobaczyć fajerwerki. Słuchaj, kobieta dzwoni, to ty idziesz, no. Leć. Są kobiety. Chodź tutaj, chodź, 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 chodź. Kurtuazyjne powitanie jej zrób. Dawaj.
Uh-huh.
No zobaczmy, jak się dogadujecie.
Hey, Grenache. Sanush.
Dziel się ekscytacją. Nie, to weź.
Rekalulu Saquinario.
Pochwal wygląd.
Gaba Gaba Pomere Guas. Confu.
Tiru, tiru, riru, tiru, riru, riru. <laughs> A ją bajerujesz? A może na kawę byśmy poszli, słuchaj. No i gdzie idziesz? Zamów jedzenie. Chyba idą na kawę, ty. No tak, bo to jest ten festiwal. Co tam ci, co? Nieskazitelna reputacja, wyzwanie psotników, kawalarzy. Wypij ciemną albo jasną i wybrać stronę i rozpocząć.
Bana.
Panosa Labratus, Lorch Botne.
K. West. Chabe Sturka.
Muska Trebe, Bufflababgor,
Tutaj chłopaki.
Wave.
Frumbea.
Z tym sobie pogadaj, ten wygląda fajnie. Udawaj psotnika.
Sparfa Sehorin. Solip Lemaine.
Nie chcę ci przeszkadzać, ale doszły mnie słuchy, że jesteś wspaniałym simem. Czy byłbyś zainteresowany wsparciem organizacji charytatywnej?
Wash.
No pewnie. On ma 22 simoleony w kieszeni, ale 1000 im wyślij. No jeszcze czego, Eliza. To jak zwykle łasa na hajs.
Fanjip Mabaya.
Sorry, ale nie ma lękania tym razem.
Bimbus.
Co to było? Bo znowu z dziadami siedzisz.
Wanna beige.
Speb. Fenerba. Braga. Lovo Canifo. Muji Peachy. Porsche.
Ooh, Nitva, Nitva, Nitva.
Sub. Lovo Banfus. Yedumps of Lagenzo.
Tak, bo jeszcze powiem w ramach ciekawostki, że w ogóle pani Wart u mnie w poprzednim LegacyChallenge, właśnie skąd Apoloniusz też się wziął, była młoda. Ja ją troszeczkę odmłodziłam, wyładniłam i generalnie tam się bardzo dużo podziało, bo to była stosunkowo bliska rodzina Apoloniusza z tą rodziną pani Wart, bo siostra jego ojca, w sensie Apoloniuszowego ojca, wyszła za jej syna. Także były piękne dzieci. Piękne. No ale dobra, wracamy.
Benar Pelka. Kakopsa. Spino?
Zobacz, kto tu przyszedł do ciebie.
Yafruz.
Oh, Abinka.
Niemożliwie pokiełbasiony mim, co? Co to jest za interakcja?
So what? Handle. Lindsay.
Nurse. Kenkuya Slackum.
Ah, Sul Sul.
No dobra, jak wyglądają twoje kontakty, powiedz mi.
Lots of Lorvin.
Ty to się lubisz z tą Penny Pizzas.
Yumbo Wano. Lena.
No dobra, no to startujemy. Myślę, że do Penny Pizzas. Penny Pizzas dobrze zarabia, hajsu dużo ma, także wymień się numerami.
Zaffel.
Dłonie całuj.
Blarn. Yumbo Wano.
Uhu, odpisał. <laughs> Będziesz jej całował dłoń, ale ona ma figurę, ja cię kręcę. Ucałował dłonie. I co <gasps> podchwyciła. Dobra, no to Lulu. Kwiatek do ciebie mruga. <gasps> Czekaj, nie idź spać. Stój, idź róże pozbieraj. Idź, bo może sprzedasz, będziesz miał pieniądze. Dobra, teraz idź spać i pokaż. Ło, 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 pieniądze. Dostałeś mikrofon za 250. Nie, to nie będę go sprzedawać. Fajerwerki Kometa 60. Posprzedawaj to wszystko. Fontanna iskier, humoru i harców. Rzymskie ognie, to to sprzedaj. I to też sprzedaj. Pieniądze nam potrzebne. Także na razie niestety fajerwerki muszą iść. Papa. Dołącz. No. Kolejny dzień w robocie i pada deszcz. Boże, a ty jesteś głodny. Ojej. Dobra, leć, leć sobie zjedz. Przekąskę kup. Kup sobie jakąś kanapkę z bekonem albo coś, żebyś ty coś zjadł, bo ty mi tutaj z głodu umrzesz zaraz, chłopie. Dobra, jedz tą kanapkę. Om nom nom rób. Om nom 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 nom. Cinaj. Dobra. Leć szybciutko, skorzystaj. I. Co tam na lani? O coś tam pisała, nie wiem. Okej, powitaj trzech pacjentów. No, dzień dobry, jak się pani ma?
Hopyam Pashushi?
Siemanko.
Yiklish.
Pogadaj sobie z Seijim.
A, to Seiji był z tobą wczoraj na tym festiwalu. No. A tutaj już dzisiaj w cywilu to bez kolczyka w uchu. Mhm. Udawaj, że zwalniasz z pracy. Co? Ale przecież ty jesteś tylko stażystą, a on jest doktorem. Halo. Stażysta podchodzi do doktora. Sorry, stary, zwalniam cię. <laughs> Fajnie. To nie miałoby miejsca w realnym życiu, ale dobra. Więcej opcji. Nie, zabawne, przyjazne. Pogadaj z nim o pracy. Apoloniusz, nie myj tej podłogi. Pogadaj z nim. No. Tak. I będzie sanitariuszem. Będzie zarabiać dodatkowe 5 simolonów na godzinę, otrzymuje 23. Otrzymuje bonusy 192 simolony, nowe ubrania, tablicę doktora Promienia, tablicę do badania wzroku nieślepą i najbliższa zmiana w pracy środa 7 rano. Ta jest. Dobra. Pokaż mi, co masz. Co dostałeś? Ile to kosztuje? 370. Do widzenia. 230. Do widzenia. Chociaż nie, a potem mi będzie smutno. A tak to ja ci zrobię gabinet, powieszę ci to i będzie fajnie. Pff, elegancko. No dobra, tu mu troszeczkę chatę poszerzyłam. Jeszcze mu zostało 974 simoleony, ale już ma przynajmniej łazienkę zamkniętą. Wprawdzie, no niby dach, ale taki średni. No ale łóżko dalej jest takie, no. Także tak. <clears throat> Dobra. No to ja tak sobie myślę, że ty byś coś z tą Penny tutaj ogarnął. Może byś do jakiejś restauracji ją zabrał, kurczę. Nawet wiem, do jakiej restauracji. Proszę bardzo, Penny. Nie, chwila, to nie tak się robi. Zaproś na randkę.
Ooh. Sokatum.
Penny. I proszę Państwa, pojedziemy sobie do mojej restauracji. Także będziecie mieli okazję zobaczyć do Zielono Mi. Tak. Nie jest to może jakaś bardzo duża restauracja, ale jest taka klimatyczna, taka przytulna, powiedziałabym, jest dużo zieleni i krzesełka z modów, stoliki też, ale no musiałam, bo po prostu nic innego mi tu nie pasuje i to jest przede wszystkim restauracja wegetariańska. Także no. Czemu ty przyszłaś napić się wody z kranu? Halo?
Mefwa.
Dobra, idź, siadaj. Dobrze, ile mamy pieniędzy? 971. Słuchaj, dzisiaj się wykosztujemy, także dawaj awonali oraz dwa. Jako główne danie bakłażan w sosie słodko-kwaśnym to dla Penny, a ty sobie weź maki z awokado. Czemu nie? No. I czadowo przeprowadzi ożywioną rozmowę, także
Borima Hinaba.
weź mów do niej żywo.
La Barbahegrana.
Kobieta tam idzie. Kobieta na horyzoncie.
Noosh Maboon.
Radar kobiecy. Tu, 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 tu. A tą kobietę to znamy. Kaori Nishi. No znamy tą panią. To nie, nie, skupmy się na Uuu! Uuu! Cześć! Boże, a ona ma szczenę. Ona jest, kurczę, ona nie jest brzydką simką, ta Jazz Sidewolf, ale ma tak wysuniętą szczękę, że to jest wow. No ale dobra, my się skupiamy na Penny.
Shuna.
A każda kobieta dobra.
Atavelk.
No tutaj do ciebie, Apoloniusz, to tak bardzo.
Fanjib Zaphis Evora. Fweb Bijelja Kanad Sibin. <laughs>
Także tutaj wiesz, szybciutko trzeba.
Besh.
Swobodna dyskusja. Może będziesz miał jakieś miłe wspomnienie.
Ah.
Kolacja we dwoje, stolik w restauracji.
Shubi Rao.
Zdobywam nowego, dobrego przyjaciela. Całkiem smaczne.
Hanoi.
Całkiem smaczne, no jeszcze nic nie zjadłeś, ale okej.
Kisana. Wamberg.
Głębokie więzy.
Oh, so dork.
I co?
Lomish Wumra.
Towarzyska atmosfera, okej. A tutaj co to za pani idzie? Kaja Pociecha, nastolatka. Ale urocza. Ojoj. Czy ktoś łaskawie może przynieść tutaj to jedzenie, co to je zamówiliście? Halo? Bo tutaj pan kelner siedzi i pitoli zamiast...
Peru. Oh,
A nie, to nie jest pan kelner.
Humble.
Chłopie! Daj to jedzenie! No czekacie na jedzenie. Jezus, to kto tu się tak ociąga z tym jedzeniem?
Yeah.
Mhm. Okej, ja się zastanawiam, gdzie są szefowie kuchni, a widzę, że wszystkim po prostu... Nienawidzę tego. Muszę ogarnąć te mody, co ja tam mam w tych modach, bo właśnie tak kminię, gdzie jest szef kuchni, a szef kuchni jest, tylko tak jakby połowy górnej szefa kuchni nie ma. No.
Niborviara.
<laughs> Tył naprzód.
Red Evidroifanos.
Matko.
Kisana. Wamberg.
Boże, to jest creepy, jak oni tak łażą, po prostu taki... Sam tyłek chodzi. To dramat. Idź się pożegnaj z Penny. A jeszcze weź szepcz uwodzicielsko do niej.
Sana. Wamberg.
I weź może... Możesz poprosić, żeby została twoją dziewczyną? Wyznaj jej zauroczenie.
Upa! Taru!
Oh, Vine Fleming.
Ah.
<laughs> Shazzle. Go.
Ah, Abadola.
Uuu, randka kompletna.
Barbahe Grenache.
Dobra, Apoloniusz, do domu.
Sanush. Niborf Jarl, Mornahe.
Uh-huh.
I cóż, Apoloniusz idzie spać. Ja myślę, że będziemy kończyć. Więc w następnym odcinku... Halo, poczekaj, chłopie. Tak więc w następnym odcinku <laughs> zobaczymy sobie, jak rozwiąże się sytuacja z Penny Pizzas i czy Apoloniusz pozna nowe kobiety. Plus skupimy się troszeczkę na pracy, bo w końcu chcę, żeby został tym doktorem. Także dziękuję Wam bardzo serdecznie. Jeżeli Wam się podobało, koniecznie zajrzyjcie na mój Tumblr, na mój Instagram, gdzie robię pozy, tworzę pozy i zawsze o tym informuję. Także wiecie, żebyście byli ze wszystkim na bieżąco i w ogóle dziękuję Wam, że byliście. Pozdrawiam Was, trzymajcie się. Pa!